Cześć, witajcie o poranku. Poranek na włoskich dróżkach. Ja już tutaj sobie przeszłam chyba jakieś około 2 kilometry. Ojejku, jakiego pięknego motylka tutaj przyuważyłam. Ale nie wiem, czy go dostrzeżecie za mną. Oj, no i zauważyłam coś takiego, że kiedy się chodzi, no to trochę się sapie. Schodzi, biega <laughs> i posapuje. No ale tak, może to się też do tego przyzwyczaję. Do wszystkiego się można przyzwyczaić i nauczyć. Dobrze, dzisiaj jest poranek, piątek, poranek piątkowy. Tutaj za mną to wszystko, te chaszcza, to są po prostu jeżynomaliny, czy jak im tam, jakieś takie kwitną dopiero co i się rozwijają. O, tutaj jest obok droga, ale ja tutaj idę taką dróżką polną, przyboczną. No, to może się tak odwrócę. Chociaż co tutaj widać? No nic. <laughs> Jestem tutaj na włoskiej wiosce, chodzę wiejskimi dróżkami przymiasteczkowymi. No patrzcie, no matko, ta morwa mnie prześladuje. Patrz kobito, patrz chłopaku, co tutaj mamy. Znowu morwa, chodzisz, możesz się najeść, posilić. Posilam się tutaj i rzeczywiście jest bardzo słodziutka tutaj akurat w tym miejscu. Tylko że barwi, a ja ją tak leciutko biorę tylko tutaj w palce, żeby... O, mrówki chodzą też tutaj, mrówki też sobie to jedzą. Ha. Nieumyte, nieumyte owoce je kobita na drodze. No i co będzie? Nic nie będzie, bo mocna baba. To do następnego wejścia. Proszę, jakie piękne okoliczności przyrody. Tutaj się mięciutko chodzi po tym terenie, jak po dywaniku jakimś. Pszczółki, motylki. Zaraz już nie będzie tutaj tych samochodów. No i tutaj doszłam do tego prawie że zapadłego się domostwa. I muszę wam powiedzieć, że ojejku, jak ja polecam takie spacery. Spacerobiegi, spacery same, same biegi, jak tam wolicie. Ale to jest po prostu coś pięknego, taka regeneracja. A tutaj rumianek. Znowu ten rumianek. Czeka tylko na zbiory albo na pszczółki.
Ojejku, piękny. To jest jeden z moich ulubionych kwiatów. Ojejku, a tutaj co to za stwór siedzi na nim? Jeszcze a propos jedzenia prosto z krzaka, to przypomniało mi się coś takiego, jak to w dzieciństwie. No a ja jestem dzieckiem lat 80. Już w latach 80. po prostu przypadło to moje dzieciństwo. No i cóż, jadło się różne rzeczy w tym dzieciństwie. Jakieś chlebki, jakieś ssało się zakończenia trawek, wysysało się soki właśnie z różnych tam roślinek. Nie wiem, jakieś, no a już o owocach z drzewa to nie wspominam. Więc taka mała morwa, co ona może zrobić kobiecie? Cześć, witajcie. Łączę się we wtorek. Było parę dni przerwy. No, nagrywałam ostatnim razem tutaj na początku, to widzieliście, w piątek, jak chodziłam tam przez pola, łąki, dróżki włoskie, tutaj ścieżki, po włoskich rozdrożach, tak? No a dzisiaj mamy już wtorek. I cóż to, jak to szybko minęło. Były 3 dni tutaj takiego dłuższego weekendu we Włoszech, bowiem wczoraj, 2 czerwca, było tutaj święto narodowe, rocznica 79. Italia zagłosowała, że chce być republiką. Już nie chce być monarchią, tylko republiką. Tak, w 44. O, i wczoraj byliśmy tutaj niedaleko w miasteczku i tam były takie różne parady, takie święto jakby właśnie z takimi nawet straganami, które sprzedawały obiekty drugiej wojny światowej i nawet takie rzeczy po prostu, które się wtedy używało, i ubrania, i jakieś takie środki nawet czystości się ostały, jakieś sprzęty domowe. Ja nie wiem, gdzie ci ludzie to jeszcze wynaleźli w 25 roku, już właśnie prawie 80 lat temu. No może już nie te sprzęty żołnierskie, jakieś kaski, jakieś odznaki wojskowe, nie wiem, ja się nie znam.
Mi najbardziej się spodobały, że były kobiety, które ubrały się tak, jak to się nosiło w latach 40. W 44 właśnie, zaraz, no prawie, że już wojna się kończy i jak to się kobiety tutaj ubierały we Włoszech. Tak mi się one spodobały, że tutaj Wam zamieszczę klip i no powiem Wam, no może to jest nic takiego. Nawet te ubrania, nawet dzisiaj są takie style ubioru na lata 50. właśnie, no 50. zaraz po 40. były 50., więc to już jest blisko stylowo, ale to te akcesoria, na przykład ta torebeczka tutaj dzierżona w dłoni, już to tak muszę powiedzieć, bo to jest właśnie tak na inną epokę wszystko ustylizowane. I te włosy, fryzury tak zaczesane, tutaj taki ten lok gdzieś z przodu podpięty spinkami takimi, te spinki też były inne, jakieś takie z kości słoniowej, jakieś takie inne, takie szpile wręcz. No tutaj troszkę podwinięta fala, fala z przodu, fala z tyłu, sukieneczka, pas oczywiście w talii, bucik na leciutkim obcasiku i jak ta figura kobieca od razu inaczej wyglądała. I muszę Wam się przyznać, że wczoraj patrzyłam sobie w różnych sklepach internetowych, czy nie znalazłoby się coś takiego ala właśnie lata 40., 50., choćby nawet jakaś zwykła koszula z krótkim rękawkiem, no może nawet i sukienka, ale taka, żeby właśnie no nie była całkiem na tamte lata, no nie będzie. Dzisiaj te, które się kupuje, to już nie są tak do końca podobne, nie są takie same po prostu. Podobne są, ale nie do końca. Czyli zapragnęłam ubioru na lata 50. Jeśli kupię, to oczywiście nagram filmik i się Wam zaprezentuję i będzie anecznik, wersja lata 50. No i muszę Wam powiedzieć, że zrobiło się gorąco. No właśnie, chyba już się skarżyłam na ten temat w poprzednim filmie, w tym wejściu, tych moich urywkach nagrywanych raz po raz. No, zrobiło się gorąco, tego, czego się najbardziej obawiałam. Maj jeszcze był fajny, taki, no bo czasem to już nawet w maju się tutaj robi gorąco, ale jeszcze w tym roku udało się i w maju tak nie było. A, zobaczcie, chciałam tutaj Wam pokazać mój ostatni zakup kosmetyczny, podkład, tak jak to były podkłady na początku lat 2000, no może końcówka 90.
To były takie po prostu ten styl, czyli podkład nakładany gąbeczką, która się tutaj kryje. O, proszę bardzo, gąbeczka. Z tej strony już oczywiście użyta. Dzisiaj mam na sobie to coś. I o, ojej, ale zamigała lusterkiem. Tutaj ma właśnie schowanko, ma lustereczko tutaj z tej strony. Kiedyś Bourjois to była moja ulubiona marka kosmetyczna, bo to jest tak w ogóle, to jest, jak to się to nazywa? Naturalny, rozświetlający puder, czyli podkład w takiej formie, bo ja to używam właśnie tak, jakby to był podkład, nie jako sam puder wykańczający, tylko od razu podkład. Healthy Mix, no i mamy tutaj różne witaminy, 93% składników naturalnych. No i to tak właśnie, ja tak się pudrowałam, <laughs> jak chodziłam jeszcze, jejku, bo ja pamiętam, że jak ja byłam młoda, czy ile to lat temu, a nie wiem, już zapomniałam, to ja nie mogłam zdzierżyć, bo ja się rumieniłam. Młode dziewczyny z rumieńcem, rumienią się, mają to do siebie, jakoś tak, jakiś tak ten rumieńce przychodzą z tych emocji, nie wiem z czego. Taki człowiek jest bardziej za młodzieńczych czasów rozemocjonowany i zarumieniony przy okazji. Od razu ta emocjonalność wychodzi na światło dzienne za pomocą rumieńca. Nie wiem, czy w dalszym ciągu młode niewiasty się rumienią w dzisiejszych czasach, bo jakoś nie mam styczności na co dzień, no ale podejrzewam, że raczej tak, to się tak nie zmienia na tym świecie. No i ja nie chciałam zdradzać moich emocji i mojego rumieńca musiałam jakoś zakamuflować i dlatego ukochałam sobie takie różne pudry z takimi puszkami, gąbeczkami i tak dalej. No i tak chodziłam taka <laughs> blada albo taka lekko pomarańczowa, bo pamiętam, no wtedy to nie było wielkiej możliwości zakupu podkładu, który pasowałby do twojej karnacji. No, a ja tutaj tak a propos to mam numer 02 Vanilla. Nie jestem taka blada, bo tutaj na włoskim terenie bardzo łatwo, lekko się przybrązowić. No też przyrumienić, ale i przybrązowić, więc dobrze. Czyli to. Druga rzecz, którą chcę dzisiaj tutaj jeszcze Wam pokazać, bardzo fajne serum od mojej ulubionej actionowej kosmetyczki Elizy Jones.
I to jest serum do twarzy. No do czegoż by indziej, Aniu. Ale cóż, chcę Wam powiedzieć, że ono jest bardzo dobrze się wchłaniające. Tutaj jak zwykle pepitka, już Wam to mówiłam, że Eliza lubi pepitki. I konsystencja taka szybko się wchłaniająca. Po polsku coście tu jeszcze napisali. O, no dla mnie, żebym wróciła do tej dziewczynki z lat 90., odmładzający serum do twarzy. To chodzi o to, że ono nie jest tłuste i tutaj właśnie na tym moim terenie, gdzie o tłustość lica bardzo łatwo, to to coś zdaje egzamin, bo nie tłuści. I jeszcze zużyty flakonik Noa, czyli Noi, tak się to odmienia, Cacharel. Noa, tutaj była malutka pojemność, zobaczcie, ta perełka w środku. Nie bójcie się, nie, że ja się Noi pozbywam raz na zawsze, bo ja tych akurat perfum mam zapas. Mam 50 i mam setkę w zapasie, już zaczęłam używać, a to chyba była 30. Albo mam drugą taką 30. To była 30. Ojejku, no tutaj to już takimi, zaraz, zaraz, 30, tak. Noa też bardzo mi się kojarzy z tymi minionymi latami. No cóż, kiedy to było, kiedy pierwszy raz ją powąchałam? No chyba też jakiś początek 2000 lat, właśnie we Wrocławiu, w tym Empiku. Była obok Empiku perfumeria, tak właśnie z boczku, tu Empik, taki korytarz, tutaj z boku perfumeria. To był raj, to był mój pierwszy perfumowy raj i tam bardzo wiele perfum odkrywałam, zawsze po zajęciach na polonistyce, wtedy studiowałam na polonistyce, ale nie skończyłam tych studiów, jakby ktoś się pytał, bo później wyjechałam tutaj do Włoch i tutaj sobie zrobiłam inną szkołę, akademię, jak to się mówi po polsku? Akademia? Akademię filmową można powiedzieć, ale na wydziale tych efektów specjalnych, charakteryzacji filmowej, teatralnej. Dobra, Anka, ale do czego ty, do czego na manowce tutaj idziesz z tymi opowieściami? W każdym razie Noa została wykończona. I tutaj poczta przyszła do Aneczki, została wysłana próbka z jakże przystojnym mężczyzną na przodzie, tutaj na fotografii, Roma Uomo, Laura Biagiotti.
Nero Estremo, to jest jakaś nowa wersja i woda perfumowana Intense. Proszę, jeszcze raz Wam tutaj pokażę. Mężczyzna z zawadiackim uśmiechem. Dobrze, i cóż tutaj mamy? Tutaj od razu mam ściągę, jakie są nutki, to mogę Wam powiedzieć. Czyli początek bergamotka i cytryna. Później będzie cytryna zimowa, czyli taka cytryna, która dojrzewa zimą. O, na pewno gdzieś tam na Sycylii i tak dalej. Później mamy eleganckie geranium, geranium to się mówi po polsku, lawendę, wanilia i wetiver. O, i nawet w środku mamy nutki. To ja już tutaj zaprezentuję, żebyście sobie sami przeczytali. O, wszystko jest narysowane, że lawenda, że troszkę wanilii, że bergamotka. No to próbujemy. Fougère ambrato legnoso, czyli bursztynowo drzewne. Fougère, fougère. Dobra, dobra, już tam nie marudź. Pokaż no. O, to naprawdę jest na taki brunet wieczorową porą. O, brunet ten ci on tu. Ty, nie jest źle. Nero Estremo. A wiecie, że mi się to też tak jakoś, dzisiaj mi się wszystko kojarzy z latami 90. Jakieś takie perfumy były na dyskotekach w latach 90. No może nie w remizach strażackich, ale już tak w takich bardziej klimatach takich dyskotek już w jakimś tam mieście, już takich miastowych, gdzie te perfumy takie może bardziej eleganckie się wyczuwało. Powiem Wam, że na pierwszy niuch to są rzeczywiście bardzo męskie, aromatyczne perfumy, takie męskie, takie z mięśniem, no. Koszulina nawet roztwarta tutaj. Pokaż, jak ty byłeś ubrany. No tak, taka koszulina troszkę. Anka, Anka. Nero Estremo, no panie, panowie. Nie powiem. Ten zapach, jak na pierwszy niuch, w ogóle to mi się wydaje, że tutaj ta bergamotka i lawenda będą takie intensywne, takie, które zostaną. Bo pierwszy niuch jest bardzo taki aż lekko nawet gryzący, takie wiecie, takie chlusnął, nie żałował tutaj na te swoje popiersia.
Aż się <laughs> zapowietrzyłam. Anka, podnieciłaś się, kobieto, opowieścią. Nie, nie, pierwsze wrażenie bardzo dobre. I wiecie co? Tutaj ta perfumowa podnieta, myślę, że to będzie bardzo dobry moment na zakończenie tego vloga, bo ja tutaj jak przysiądę, tak się rozgadam, że ja nawet nie muszę nigdzie chodzić. Ja tutaj Wam mogę nawet z ganku nagrać trzy słowa. Tutaj z tyłu jest maszyna do szycia po mojej teściowej. Była tutaj, akurat tu jest fajne światło, widocznie sobie kobieta coś tam szyła. To jest taka marka. Widać? No. Necchi, Necchi, taka włoska marka tych maszyn do szycia. Okej. Ruszyłam telefon, już tam dobra, głowę mi ucięło. No nieważne, będę kończyć, bo nie skończysz, kobieto. O czym chcesz tutaj jeszcze im opowiedzieć? Na dzisiaj to wszystko. Dzisiaj po południu chyba wybiorę się na chwilkę do Action, ale nie wiem, czy tak bardzo lubicie takie zakupy z Action, ale gdzieś to tam wplotę. No, na plotę i wplotę. Cześć, dobrego wieczoru, tak, dobrego snu. Myślę, że ten vlog wpuszczę w eter wieczorową porą. Bardzo pasuje do bruneta wieczorową porą, vlog wieczorową porą, na dobre sny. Do widzenia, cześć!